Najczęściej jak ktoś przychodzi, no to właśnie pierwsze pięć minut jest w szoku, że da się tak grać, mając tylko jedną nogę, później się, się wciąga i już przychodzi na każdy następny turniej, dlatego z roku na rok mamy coraz więcej fanów.
Dünyada e, maalesef e, engelli insanlarımız var.
Naprawdę warto rozgrywać międzynarodowe turnieje jak ten w Warszawie, Amp Futbol Cup.
Bunlar trafik kazası, bunlar savaşlar, bunlar mayınlar, bunlar elektrik çarpması, çeşitli sebeplerden dolayı engelli insanlarımız oluyor.
Na świecie żyje mnóstwo niepełnosprawnych ludzi i trzeba ich zachęcać do uprawiania sportu.
E, bu insanlarımızın da spor yapması gerekiyor.
To może być piłka nożna albo inna dyscyplina.
E, tercih yapılırsa futbol oynamasını da tercih etmesinden doğal bir şey yok.
Dzięki sportowej rywalizacji mogą wrócić do społeczeństwa.
Zachęcam wszystkie osoby niepełnosprawne z wadami kończyn, po amputacjach kończyny górnej, dolnej, do gry w piłkę o kulach.
Ho deciso di farlo perché già da quando sono nato giocavo a calcio in porta.
Jeszcze jako pełnosprawna osoba grałem w piłkę nożną na pozycji bramkarza.
Poi dopo l'infortunio non avevo più spalle e finalmente ho trovato questo gruppo e
Niestety w wypadku straciłem rękę. Postawiłem na Amp Football także jako bramkarz i dostałem zaproszenie do gry w reprezentacji. To dla mnie wielkie wyróżnienie grać w barwach Italii.
visto.
Nie czujemy się niepełnosprawni za bardzo między sobą. Każdy ma jakieś tam swoje choroby, ma jakieś wady, ale w grupie jest inaczej, w grupie jest raźniej. Jestem z małej wioski, a przyjeżdżam tu do Warszawy, rywalizuję z chłopakami, gram i taka odskocznia od codzienności.
The level of the game has been increasing exponentially every year, every year, every year.
Poziom gry w Amp Futbolu wzrasta każdego roku w olbrzymim tempie. To wspaniałe uczucie móc obserwować rozwój tej dyscypliny sportu.
It's, it's been marvelous to watch. When I began being affiliated with the game, there were only eight teams in the world.
Na samym początku było zaledwie osiem krajowych reprezentacji. Teraz jest ich ponad trzydzieści.
Now there's more than thirty.
It's a full contact.
To gra bardzo kontaktowa.
There is no, uh, there's no mercy once the whistle goes.
Już od pierwszego gwizdka na boisku nie ma taryfy ulgowej.
Dużo mi daje Amp Futbol, duża radość i spełnienie przede wszystkim marzeń, że mogę grać w reprezentacji i to reprezentacji Polski. Bo jakbym był pełnosprawny, to niestety nie miałem takiej okazji, bo są dużo lepsi.
We came last in this tournament, but we're leaving with respect.
Ktoś musiał zająć ostatnie miejsce na tym turnieju i ta lokata przypadła właśnie nam.
You know, someone, someone has to finish last, and that's us. But uh, are we upset with our performance?
Dostaliśmy nauczkę, z której wyciągniemy wnioski na przyszłość.
Ah, yeah, we could have a few mistakes, but we were punished for the mistakes.
Ale pocieszamy się tym, że w jednej klasyfikacji okazaliśmy się lepsi od innych drużyn.
Did we play bad football? We can go away with at least one title of saying we lost the less goals to Turkey.
Straciliśmy nie za wiele goli w spotkaniu z Turcją.
Önemli olan turnuvanın iyi oyuncusu seçilmek değil benim için.
To, że zostałem wybrany najlepszym graczem turnieju, nie ma dla mnie większego znaczenia.
Önemli olan takımın kazanmasıydı. Bugün de finale çıktık, mutluyuz.
Ważne, że nasza reprezentacja wygrywa i liczę na kolejne zwycięstwa.
İnşallah kutlayalım. Ülkemize tekrar yeniden e, aynı kupayla dönmek istiyoruz.
Bütün sporcuların hedefi milli takıma gelmek.
Marzeniem każdego z piłkarzy jest grać w reprezentacji.
Ama bu da benim e, işimi kolaylaştırıyor aslında.
Wybieram zawodników pasujących do mojej filozofii gry.
Bir nevi de zorlaştırmış da oluyor. Çünkü çok sporcu var.
Jeżeli komuś to nie pasuje, to nie ma dla niego miejsca w kadrze.
Kendi sistemime uygun sporcuları almak e, için çabalıyorum.
Dobro drużyny jest dla mnie najważniejsze. Na zgrupowanie wybieram od czterdziestu do pięćdziesięciu piłkarzy i z tej grupy dokonuję ostatecznej selekcji.
E, diğer sporcular tabii ki üzülüyor, kırılıyor ama e, oturtmak istediğimiz, aslında şöyle söyleyeyim.
Well, in the Irish Amputee Football, we, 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 we started a youth program, uh, and we have kids ranging from five up until uh, sixteen when they can come into the senior team.
W irlandzkim Amp Futbolu rozpoczęliśmy program dla najmłodszych piłkarzy. Mamy chłopaków w przedziale wiekowym od pięciu do szesnastu lat. To dla nas bardzo ważne, aby już teraz ogrywali się, co w przyszłości pozwoli im zasilić szeregi dorosłej reprezentacji.
This weekend we have a, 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 a kid who came to us two years ago.
Tu nie chodzi tylko o grę w piłkę nożną.
He's now developed. This was his first tournament now.
Bardzo ważne jest, że mogą zdjąć protezy i rywalizować w sportowym duchu.
He's played this time with the senior team sixteen. So, but for us, uh, the, the juniors are a big part of uh, the senior team.
Samo zdjęcie protez pozwala im nabrać wiary w siebie, w swoje umiejętności.
We've actually done a thing there where we've gone to schools and we'll encourage the, the, the able-bodied children to take off one shoe and to try the same skills as, uh, as the senior team.
W ramach naszego programu reprezentacja ampfutbolistów odwiedza szkoły. Tam spotykają się z pełnosprawnymi dzieciakami i przekonują ich do gry z nami, bez jednego buta.
Myself and Mateus, a big project of ours with the European Amputee Football Federation is to develop a youth squad uh, um, and a youth academy.
Wspólnie z Mateuszem Widłakiem chcemy stworzyć Europejską Akademię dla Młodych Ampfutbolistów. To dla nas bardzo ważny projekt. W końcu to oni są naszą przyszłością.
Miałem przyjemność grać w takich mieszanych składach w tamtym roku. Naprawdę byłem pod wrażeniem, bezpośrednio mogłem zobaczyć, jak poruszają się. No jest to wielka sztuka, są to super piłkarze.
Te emocje były wielkie we wszystkich meczach turnieju, we wszystkich na pewno polskich meczach turnieju, a w finale to już myślę, że sięgnęły zenitu. Stałem przy ławce tureckiej, no, było szaleństwo i na trybunach, i na ławkach, także cieszę się, tak naprawdę jestem dumny z naszych chłopaków, ale też ze wszystkich drużyn. Cieszę się, że poziom idzie do góry, jest naprawdę fenomenalny, kibice dopisali, także no nic, tylko się cieszyć.